Cześć, z tej strony Kacper, jestem brand trainerem firmy ASICS. Dziś chciałbym Wam opowiedzieć o nowym modelu w naszej stajni, jakim jest MEGABLAST. Jest to idealne uzupełnienie linii Blast. Co charakteryzuje ten model? Przede wszystkim nowa pianka FlyteFoam Turbo Square, która na całej długości i w dużej ilości czyni ten produkt idealną super treningówką z akcentem na tempowe treningi, interwały, a także jako wybór dla bardziej amatorskich biegaczy jako pierwsza startówka. Dodatkowo ten model w podeszwie zewnętrznej ma technologię ASICS Grip, która idealnie będzie prowadzić nas w trakcie biegu, będzie bardzo wytrzymałym materiałem, a także odpornym na ścieranie. Całość wieńczy nowa technologia trampolina w przodostopiu, która w bardzo dobry sposób czyni każdy krok bardziej responsywnym, dynamicznym, co jest bardzo dobrym rozwiązaniem jako model treningowo-startowy.